Siemanko wszystkim, z tej strony VipClub Polska i Battlefield Play for Free, a jakby inaczej, dzisiaj medyk wyjątkowo. Dobijamy dziewiętnasty level w końcu na tym medyku, coś się musi dziać, co nie? Brakuje mi tam bodajże dwa tysiące trzysta expa. Mapką Drogoboli, broń M dwieście czterdzieści dziewięć S A F, to z dodatkami lufa Copperhead, magazynki, y, Pirania, l-, kolba Nemesis, malu-, malowanie Desert z, z celownikiem M sto czterdzieści pięć, także Desert. Mapka, jak już wspominałem, Dragon Wally. Odcinek też specjalny, bo dobijamy w końcu ten level dziewiętnasty. Pff, ja w oczekiwaniu na nowe bronie, bo jak wiem, dowiedziałem się, że nie dojdą tylko te bronie, które ja tam miałem okazję wam pokazać w jakiejś części, a także mają dojść do tego jeszcze inne. A mają być to, y, dodatkowe typu L S A T, nam w przypadku medyka, e, e, L S A T L osiemdziesiąt sześć dwa, A C W R A dziewięćdziesiąt jeden w przypadku szturmowca, J N G dziewięćdziesiąt M dziewięćdziesiąt osiem B w przypadku mechanika, e, wróć snajpera, mechanika, a dla mechanika, a dla mechanika ma być to M pięć K i, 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 M T A R. No, w sumie fajnie, że dodają nowe bronie. Trochę fajnie, mam nadzieję, że będą przynajmniej skopiowane w jakiejś części z tymi, co będą, yy, co były w Battlefieldzie trzecim, czyli będą dość fajne bronie, dość O P. Z tego, co się dowiedziałem też, no A dziewięćdziesiąt jeden będzie miał podejrz-, potężny damage, dla, który będzie na szturmowcu i myślę, że nie byłoby głupim właśnie wyborem bardziej kupić A C W R, aniżeli, e, kupować, e, A C W R, wróć A dziewięćdziesiąt jeden, aniżeli kupować A C W R. Jedna i druga pro-, broń na pewno będzie dobra na początku. Wiadomo, to już nowe bronie to za każdym razem będzie się wydawało, że coś lepszego. Jak to kiedyś ktoś powiedział, że może bardzo możliwe, że znerfią te stare, żeby tylko te nowe się sprzedały. Może być i tak, prawda? To jest... To już wszystko zależy od E A, nie od nas. Niestety. No taka prawda.
Broń, którą używam na pewno, jak widzicie, to jest M dwieście czterdzieści dziewięć S A F. Może by się wydawać dziwne, stara broń, którą już no, dużo spisał na straty, no ale ja bym jednak aż taki pewny tego nie był. W porównaniu, jeżeli chodzi o ten, wyszło, wyszła lepiej niż M cztery, M G trzydzieści sześć. Dlatego też z nią biegam, a tę broń też od dawien dawna marzyłem jakiejś broni, która ma du-, dużą pojemność magazynka i myślę, że L osiemdziesiąt sześć A dwa będzie dobrą, ale bardziej się cieszę z tego, że ten informacji, że ma wejść L S A T. No, level dziewiętnasty już. Już jestem kokse. Level dziewiętnasty. Skończymy szybko rundkę. No i pokażemy wam. No i zaprezentuję wam moje drzewko umiejętności, bo ktoś tam prosił, więc będę taki dobry, mam dzisiaj lepszy dzień. <laughs> Pokażę. Dzisiaj trochę będziemy ograniczać klnięcie, bo ostatnio kurwa było trochę dużo. <laughs> Aż sam się przeraziłem, jak to oglądałem. A więc trochę. Kurde, przestanę, zacznę się ograniczać. Może zwiększę to ciekawość moich filmów. Może nie, może tak. Cholera wiecie, co nie? Różnie to bywa. A, tam już nie ma nic. Nie, czy tam jest ktoś, ale... Kurwa. A, kolega też z Sawem. Ech. osiem dwa, dwa osiemset, level dziewiętnasty. Już dziewiętnasty. Jeszcze tylko parę, le-, parę leveli do trzydziestego, jedenaście. Mniej niż połowa. No nie wiem, ile tam potrzeba expa do levela. Hmm, którego tam? dwudziestego. No zobaczymy, no. Jeśli to będzie szło. Trzeba będzie wbić ten level. Dobra, bity kolejny. Dobra, niech mi tam się te H P trochę zrespił, to już podaka. Jedna rundkę, no bo powinien być dzisiaj szturmowiec takim stałym, no, że tak to nazwę, rytmem. No ale jest medyk, dlatego będzie to też jedna rundka, mniej więcej we wtorek albo jutro. Ja kręcę wam odcinek właśnie z mecha-, ze szturmowca, bo też za długo w tej budzie siedzieć jutro nie będę, więc czasu będę miał.
No chociaż cholera wiec, nie? Ale postaramy się. To może coś się dało uwalić. No czterysta chyba już mi dobiła, jeżeli chodzi o widzów. To jest, to już jest trochę. To już trochę jest tej wiary. Ciekaw jestem, ile jest aktywnych, ile jest tak... Tak sobie. A, czekajcie, bo tu tak się trochę skampię. Kurwa, kurwa. Miałem ograniczać, no ale... La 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 la. Ach, dobra jest. dwanaście cztery, czy sześćset. No, ta mapka jest dobra do nabijania punktów. Dzisiaj chyba na tej mapce zdobyłem siedem i pół. Odkąd są te staty, to jest mój drugi najlepszy wynik. No. A, la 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 la. Dobra, to o kurde. O. Zjedli mi go. Dobra, pójdziemy tędy górą. A to zobaczyłem, bo coś tu cicho. A myślałem, że jak jest za cicho, to jest niedobrze. A dobrze. Kuźwa, no przeskocz. No, no to nasz. To nasz. Lecimy na T D. czternaście pięć. No, trochę ich wy-, wyciął w pięć. piętnaście pięć, piętnaście sześć, cztery dwieście punktów. Jakoś lezie. Mówiłem już w tym odcinku, że jutro może będzie szturmowiec. Mechanik. No, to na pewno będzie następny. Bo wspomniałem, mam już tych nowych broniach, które mają być. Ciekawe, kiedy te bronie będą, bo już Foncesa pokupuję. Dopóki mam ten pieniądze na telefonie. <laughs> A co mnie tą? A miałem kupić ten do, y, Space of Carta z dziewięć trzy R, ale postanowiłem, że to się nie opyla tak za bardzo.
Skoro tak jakoś za bardzo z tej broni drugiej nie będę korzystał, jeżeli chodzi o dziewięćset trzydzieści dziewięć trzy R. Bo to przecież druga broń w końcu, a no nie często się korzysta prędzej, prędzej tej, więc dla pieniędzy wydawać tylko dla tej jednej broni, tak powiedzmy sobie szczerze, inaczej się wydaje pieniądze z telefonu, którego no, ma się, inaczej się korzysta, inaczej się korzysta z, z pieniędzy, które się ma w kieszeni portfelu, nie? Więc postanowiłem, co postanowiłem. Mam nadzieję, że te bronie nie będą drogie. A więc tak. Jeszcze pokażę wam, jak wyglądają moje drzewko statów. No i to zobaczymy końcówkę i do zoba za chwilę. Tak, drzewko na medyku. Trzy na granaty, jeden na apteka, jeden defibrylator, defibrylator, no, yy, jeden na system pocisków. No i tutaj dodałem drugie drzewko. Więcej to są kierowanie, orientacja taktyczna, bezpieczne spadanie, szybkie wspinanie. Te drabiny to się pyla, jak się idzie gdzieś kampić. Yy, szybki ruch, szybki bieg, no dość taktyczne, no nie, im szybciej się biega, tym trudniej się trafić, prawda? Zwiększenie leczenia. Dla samego siebie to pierdzielnę tę aptekę i dość szybko. No, satelitka opyla się. No i pośmiertelna detonacja, co teraz dodałem. Myślę, że będę z tego korzystał, bo to dość ciekawie wygląda. No i co? Tak wygląda moje drzewko. Prosił ktoś to, więc ma. Mniej więcej takie drzewko mi odpowiada, jest dość w miarę taktycznie dobre, jak dla mnie. Dobra, dzięki za oglądanie, pozdrawka, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, VipClub.